3, 2, 1 i życzymy powodzenia!
Niemal 1500 zawodników stanęło na starcie biegu wiosennego, który w niedzielę 13 marca odbył się w Parku Śląskim.
Rozpoczęcie sezonu, forma idealna, szlifujemy. Mamy nadzieję dzisiaj zrobić tutaj, koleżanka będzie robiła dzisiaj życióweczkę.
Jest to dla mnie niesamowite wyzwanie, żywioł, sprawia mi to niesamowitą radość i czerpię z tego niesamowite korzyści, jak widać.
Ja 4 lata biegam, znajomy wyciągnął mnie, siłą mnie wyciągał wręcz z domu. Mówi, chodź pobiegać. Ja mówię, gdzie będę, zmęczony po pracy jestem. No i tak się zaczęło, a teraz półmaratony i przygotowania do maratonu.
No ja na dychę to mam rekord stary, bo sprzed roku, bo potem biegałem jakieś inne dystanse, także mam nadzieję, że będzie <clears throat> dużo lepiej niż przed rokiem.
Chcemy zwrócić uwagę na dzieciaki z Załęża i z Batorego. Dzieciaki, którym pomagamy, rodzinom, którym pomagamy. A przy okazji chcemy promować zdrowy styl życia.
Pasja jest chyba z rodziny, ponieważ zaraził mnie mój małżonek, ja zaraziłam nasze dzieci, jeszcze jest gdzieś syn.
Ja to lubię przede wszystkim. Dla mnie to jest też taki sposób na odstresowanie się, na odpoczynek, także taki chyba lubię w ogóle prowadzić zdrowy tryb życia i to taki trochę czynnik też tego.
Biegam, bo lubię to. Po prostu bieg dla mnie to jest odskocznia taka z tych życiowych spraw. Ja powiedziałem sobie tak kiedyś, że bieg to jest najlepszy lek na wszechobecny stres.
2016 roku i widzę tutaj.
Wszyscy uczestnicy mieli do pokonania 10 km. W tym celu w parku wytyczono dwie 5-kilometrowe pętle.
Serce się samo radowało, jak patrzyliśmy, jak prawie przez 5 minut następował start, nim ostatni zawodnik przebiegł linię startu. Więc jesteśmy bardzo szczęśliwi, że tylu chętnych się zdecydowało na start w dzisiejszym biegu, mimo nie najlepszej pogody, bo jednak jest chłodno. Bieg wiosenny, a temperatura taka bardziej <laughs> zimowa, ale to tym bardziej nas cieszy, że chcą ludzie być aktywni, chcą być bardziej sprawni, bo to jest bieg o charakterze rekreacyjnym i właśnie chcemy tą rekreację w Parku Śląskim promować.
Mamy dzisiaj frekwencję, która pobiła wszystkie nasze oczekiwania. Mieliśmy taki korek na wjeździe, nie spodziewaliśmy się tego. Ponad 1500 osób, jeszcze nie mamy ich dokładnie policzonych, wszystkich uczestników, no ale to jest absolutny rekord i dowód na to, że ten aktywny tryb życia, sposób spędzania wolnego czasu z naturą i to, co Park Śląski proponuje, to jest fajny sposób na spędzanie czasu, na aktywność fizyczną. Bardzo się cieszymy z tego.
Dystans 10 km najszybciej w 32 minuty i 3 sekundy pokonał sosnowiczanin Andrzej Nowak.